SkarbON to ogromna dawka wiedzy merytorycznej, przedstawiona w nowoczesny i przystępny sposób.
Skarbnik powinien przyjechać tutaj, bo można się dowiedzieć o rzeczach takie, jak one są naprawdę. To znaczy my nie mamy interesu w tym, żeby coś łagodzić. Staramy się przyjmować perspektywę skarbników.
Agenda jest stworzona tak, aby rzeczywiście opowiadać o tych rzeczach, które teraz trapią skarbników. Nie mamy żadnych wystąpień sponsorowanych, nie jest to wydarzenie stricte komercyjne.
W niewielkim zakresie skarbnik w normalnej pracy opiekowany jest pod kątem właśnie takich umiejętności miękkich.
Mówimy o rzeczach, które są niewygodne często dla instytucji, albo z jakichś przyczyn nie są w stanie o nich opowiedzieć tak głęboko jak my. Do tego robimy to w bardzo nowoczesnej, inspirującej formie.
Każdy ze skarbników małej i tej większej jednostki powinien znaleźć tutaj dawkę inspiracji i wiedzy, która przyda mu się w codziennej pracy.
No nie można było takiego wydarzenia przegapić. Najlepszy, najlepszy ogólnopolski zjazd skarbników.
Przede wszystkim merytoryka, merytoryka, jeszcze raz merytoryka, ciekawe prezentacje, krótkie, ale treściwe.
Spotkanie z ludźmi, wymiana doświadczeń ze skarbnikami tak naprawdę z całej Polski. To jest to, czego nam brakuje na co dzień w pracy. Online nie odzwierciedla tego.
Wszystkie sprawy merytoryczne są dla mnie ważne. Nawet jak coś nie dotyczy mnie jako powiatu, bo ja jestem z powiatu, to lubię posłuchać, jakie są nowości w ogóle, jakie trendy, jakie są rozwiązania, jakie są możliwości. Po prostu to jest takie budujące i rozwijające.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tematów, które Państwo dzisiaj zaproponowaliście i do tej interakcyjności, która również była na pierwszym kongresie.
Dużo, dużo rozmawiamy gdzieś zawsze, zawsze, zawsze przede wszystkim takie konferencje są po to, żeby wymieniać swoje zdania, swoje poglądy i spostrzeżenia co do ogólnego systemu finansów publicznych.
High level, naprawdę jest świetnie. Byliśmy w ubiegłym roku, byłyśmy zachwycone. W tym roku jest podobnie, nie wiem czy nie na wyższym poziomie, więc mamy nadzieję, że tak będzie przez całe 2 dni.
Czekamy na kolejny rok. Oczywiście do zobaczenia za rok, jeżeli dotrwamy w naszej trudnej pracy.
Do zobaczenia, oczywiście.